H2O2. Hydrat.
Tak,
Lewą.
Starczy, starczy, starczy. Nic sobie nie mam.
A ja dodam KMnO4, czyli nadmanganian potasu, który jest katalizatorem. Katalizator to jest coś takiego, który przyspiesza reakcje chemiczne.
Rodzice pomalują. Rodzice, właśnie dlatego tu jesteście. Jakby co?
Jakby co, to bąk leciał.
Właśnie. O.
Dobra, dobra, panowie.
Coś tak.
Dobra, panowie, dziękujemy.
Brawo!
Są dwa rodzaje cieczy. Jedna, która ścina się pod wpływem siły, mieszanina mąki ziemniaczanej plus wody.
Jest jeszcze drugi rodzaj cieczy nienewtonowskiej. On ścina się, nie ścina, rozrzedza się pod wpływem siły. Jest to na przykład ketchup albo pasta do zębów.
Wlewamy jedną miarkę wody.
Wsypujemy dwie miarki mąki ziemniaczanej. Nie.
Spójrz, ile zostało.
Jak się ściśnie, jak się użyje właśnie siły, to twardnieje, ale jeśli się puści, to właśnie się
Chyba więcej mąki dodać trzeba.
Nie, dobre jest chyba.
To jest właśnie ciecz nie-newtoniowska.
Mój więcej.
Można pokazać bliżej.
Nie wróć.
Nie, nie. Zrobimy burzę w tym cylindrze. Tu mamy cylinder. Do cylindra wlewamy kwas siarkowy. Do kwasu siarkowego dodajemy alkohol etylowy
Gdzie używam kwas siarkowy, pamiętacie? Gdzie kwas siarkowy używam? Pamiętacie ten film?
w akumulatorze samochodowym.
Pamiętacie? Pięknie. Tak. To musicie się namyślić. Strzelał. Ta burza jest też kapryśna, sobie strzela. Mocniej lub gorzej, ale zawsze strzela.
Kolor pomarańczowy oznacza kolor sodu.
Na koniec był najlepszy. No i dlatego. Piękna miejsca. No i
Biorę chlorek kobaltu. I jak jest mokry, jest różowy. Proszę. Nie, nie lubię różowego. Jak ktoś nie lubi różowego.
powoli się robię.
Nie ma wody, to jest niebieski. O, to nie lubię kolor niebieski.
Witam Państwa. Dzisiaj Wam zaprezentujemy ciekły azot. Ciekły azot ma aż 196 stopni Celsjusza.
Minus.
Minus 196 stopni Celsjusza. Jak damy tu kwiatka,
Oczywiście.
Nic nie
No, Kmieć, pokaż. Dobra. Powiedzcie coś o niestandardowych
Ja nie obchodzi.
Jak Państwo nie ma w domu młotka, to możecie użyć za młotka banana. Uwaga, rzucam!
Ale i będą go bijać bananem. Dawaj. Łap banana.
No, zimny jest, no, w azocie.
<laughs> Musi go złapać.
To było nie po rękach koledze.
Co kapie?
Kapie ciekły tlen. To przecież macie tlen, tak? Teraz powiem dokładnie, to jest to tlen.
No zgasiła ci się. Nie odpalisz już tego.
To, co kapie, to jest ciekły tlen. Musicie mu udowodnić, tylko to kolega musi trafić kropelkę.
O, teraz tak.
Kropla zamiast gasić, odpala płomień. Bo to jest ciekły tlen, który podtrzymuje palenie, tak?
Teraz już jest pod tym.
Ja chcę.
Żyją.
Nie bolało.
Tak ręce umyj. Tak ręce umyj. Tak. Więcej, więcej.
Poczułam, jakby mokre, ale
Dobrze.
Ale fajnie.